Hejka, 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 z tej strony Marika, witam Was bardzo serdecznie na kanale Hiena Team. Tak jak obiecywałam w filmiku o dogfrisbee, dziś będziemy rozmawiać o agility. Tak więc generalnie dzisiaj dowiecie się o tym, czym właściwie jest agility, no i na jakim poziomie, na jakim etapie jesteśmy obecnie, jeśli chodzi o ten psi sport. Tak więc mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba i zapraszam już serdecznie, miłego oglądania. Zacznijmy może więc od tego, czym jest agility i takie ogólne postanowienia, w sensie jak w ogóle wygląda ten sport tak z zewnątrz. Generalnie jest to tor przeszkód, który pies musi pokonać w odpowiedni, ustalony według regulaminów sposób, w jak najkrótszym czasie i jak z najmniejszą ilością błędów. Tak więc generalnie jest to po prostu taki ciąg przeszkód, różnych przeszkód w zależności od poziomu, które po prostu pies musi w odpowiedni sposób pokonać. I teraz właśnie sobie powiemy najpierw o kategoriach, potem o tych przeszkodach. Więc podział na kategorie w agility jest dosyć skomplikowany, bo nie mamy tutaj konkurencji jak we frisbee, bo tak naprawdę wszystko opiera się mniej więcej na tym samym. Natomiast mamy przede wszystkim podział takie zaawansowania, czyli mamy zerówki, mamy open 1, 2 i 3, czyli mamy w sumie 4 poziomy, takie podstawowe, bo w takich nie ZKW-powskich, nie w takich FCI zawodach, po prostu w zawodach nieoficjalnych, również na przykład spotkałam się z kategorią -0 i generalnie z różnymi takimi kombinacjami. Natomiast właśnie są to te 4 podstawowe poziomy. My obecnie znajdujemy się na poziomie 0, czyli na tym najniższym, tak najmniej zaawansowanym. Natomiast 0 i 1, 2, 3 bardzo się od siebie różnią, potem to od 1 do 3 w sumie aż tak się nie różnią. I ta trudność na kolejnych poziomach jest zwiększana poprzez między innymi wydłużanie torku, dodawanie nowych przeszkód, tak właśnie slalomu oraz przeszkód strefowych, o których Wam potem powiem, ale również komplikowanie tego torku, cięższe nabiegi na przeszkody i tak dalej. To nie wszystko, ponieważ również jest coś takiego jak podział na agility i na jumping. To znaczy agility to są wszystkie normalnie przeszkody w tych openach, jest to slalom strefowe, hopki, tunele i tak dalej. Natomiast jeśli chodzi o jumping, tutaj w openach mamy tylko hopki, tunele i właśnie slalom, w sensie nie ma przeszkód strefowych. No i generalnie zarówno w zerówkach, jak i w openach, tego wcześniej Wam nie powiedziałam. Natomiast są również na przykład murek, skok w dal czy koło, tak więc no to w przeszkodach Wam tutaj więcej nieco opowiem. Natomiast jeszcze jest jeden wewnętrzny podział w każdej kategorii 0, 1, 2, 3. Jest to podział na kategorie wzrostowe. I tutaj mamy cztery główne kategorie wzrostowe, czyli small S, mamy potem M medium, LM intermediate oraz L large. Generalnie nie będę Wam tutaj mówiła, jakby jakie grupy od ilu centymetrów w kłębie się zaczynają oraz jakie przeszkody skaczą, no ale właśnie to wpływa na to, że na przykład skok w dal czy murek mają inne wysokości, no i oczywiście również stacjonaty mają tyczki na innych wysokościach, tak więc reszta przeszkód się nie zmienia, więc takie są tutaj różnice, jeśli chodzi o te kategorie wzrostowe. Przyszła pani Mruczko. Okej, porozmawiajmy sobie teraz o przeszkodach i zacznijmy od tych najbardziej podstawowych, czyli hopka i tunel. Hopka inaczej stacjonata i generalnie, co mogę Wam powiedzieć, no to wiadomo, jej wysokość, wysokość, na której jest tyczka, zależy od kategorii wzrostowej psa. Natomiast jest tutaj też jedno takie ale, że trzeba uważać, z której strony pies skacze przez hopkę, ponieważ w czasie zawodów przy każdej przeszkodzie znajduje się numerek taki po prostu, żeby było wiadomo, jaka jest kolejność tych przeszkód, ponieważ agilitowcy nie uczą się jakby wcześniej tych torków, my nie wiemy, jakie będą torki, tylko dopiero na zawodach się dowiadujemy i przyjęło się, że 8 minut na nauczenie się tego torku przed biegiem, tak więc no to jest w ogóle, wiecie, ciężkie dosyć i to jest właśnie jeden z głównych problemów, przynajmniej na przykład, nie wiem, mój i najbardziej chyba się stresuję, że właśnie zapomnę tego torku, ale wracając, są te numerki, no i pies musi pokonać daną przeszkodę od strony, po której leży numerek. Wiem, że to może być trochę skomplikowane, no ale jeśli mamy hopkę, numerek leży tutaj, no to pies musi przeskoczyć, jakby zacząć skakać od strony, gdzie jest numerek. Jeśli natomiast numerek jest po drugiej stronie, no to analogicznie. Mam nadzieję, że zrozumiałe. To samo się tyczy tunelu, czyli jeśli numerek leży przy otworze, danym otworze, to pies musi właśnie wbiec do tego otworu, do tunelu od tej strony, no i właśnie analogicznie w drugą stronę. Generalnie wydaje mi się, że tu będzie wszystko jasne. Murek, koło i skok w dal. Są to stosunkowo rzadko spotykane przeszkody, ale obowiązują one również nawet na zerówkach. No i są to takie piankowe przeszkody, można tak to nazwać. Murek, no to po prostu to jest coś jak stacjonata, tylko zbudowane właśnie z takich piankowych bloczków.
Jeśli chodzi o skok w dal, no to jest to po prostu właśnie również te piankowe bloczki i są one ustawione tak w rzędzie po prostu i pies musi przeskoczyć w dal, jak zresztą sama nazwa mówi. Jeśli chodzi o koło, no to jest to również takie ala piankowe, no wiadomo, miękkie takie, właśnie koło i tu jest trochę jak stacjonata, natomiast po prostu pies ma ten otwór, w którym musi jakby się zmieścić. Jest to trochę na zasadzie, że trzeba idealnie właśnie się zmieścić w to koło, no bo jeśli się skoczy za wysoko czy za nisko, no to po prostu się nie trafi w otwór. I teraz przejdziemy już do przeszkód bardziej zaawansowanych, ponieważ pojawiają się one dopiero w openach. Zacznijmy od slalomu, który jest takim rzędem pionowo postawionych tyczek. Jakby logiczne chyba wiecie, jak wygląda mniej więcej slalom. No i po prostu pies musi pokonać je idąc slalomem, tylko że tutaj jest taki jeden haczyk, że pies musi pierwszą tyczkę minąć swoją lewą łopatką. Wydaje mi się, że tutaj nic więcej do powiedziane nie musi być, więc teraz czas na te przeszkody strefowe. No i prawdopodobnie totalnie nie wiecie, o co chodzi, a chodzi tutaj o kładkę, palisadę i huśtawkę. I ja wiem, że wciąż prawdopodobnie niewiele wam to mówi, ale teraz postaram się wam to trochę wytłumaczyć. Po prostu głównie dlatego tłumaczę wam te przeszkody, żebyście wiedzieli, jakie błędy my na przykład popełniamy na zawodach i w ogóle co ja do was gadam, jak mówię, jestem na Candy zła, bo nie zaliczyła strefy na kładce czy cokolwiek. Te wszystkie trzy przeszkody są pokryte dwoma kolorami. Pierwszy kolor jest praktycznie na całych tych przeszkodach, natomiast drugi kolor pojawia się przy samych końcówkach tych przeszkód. I tutaj mamy takie małe zadanko dla psa i to jest właśnie jedno z najcięższych właśnie elementów agility, ponieważ pies musi trafić w ten mały odcinek innego koloru, właśnie zaznaczony na przeszkodzie. Musi ją dotknąć łapami. Jeśli chodzi o właśnie kładkę i palisadę, musi zostać on chociaż jedną, chociaż kawałkiem łapy dotknięty przez psa właśnie jak zbiega z tej palisady bądź kładki. No i generalnie jeśli chodzi o to, no to jakby don. Natomiast jeśli chodzi o huśtawkę, to nie dość, że musi zostać ten kawałek dotknięty przez psa, to jeszcze pies może dopiero zbiec z huśtawki, jak huśtawka dotknie ziemi. Bo generalnie nie powiedziałam wam, ale huśtawka to jest no taka huśtawka, jak jest na placach zabaw dla dzieci, tylko nie ta na sznurku, tylko jest taka, wiecie. No i pies wybiega właśnie na huśtawkę, huśtawka się przechyla i dopiero jak dotknie ziemi, pies może z tej huśtawki zbiec. I dlaczego w ogóle te przeszkody strefowe są takie ciężkie? No bo zazwyczaj psy są rozpędzone, muszą zwolnić i wycelować w tą strefę i generalnie jest to zazwyczaj jakiś dramat. Natomiast w naszym przypadku niestety na tyle to był dramat, że zmieniliśmy strategię jakby robienia tej kładki i no kładki na razie.
Tak więc mamy nieco wolniejszy sposób na kładkę, ale ważne, że mam nadzieję, że będzie skuteczny. Ale właściwie o tym Wam powiem potem, więc teraz możemy przejść do dalszej części, bo przygotowałam dla Was jeszcze jeden punkt, który warto tutaj omówić. Tak więc czas na punktację i też właśnie nie chcę się zagłębiać jakoś mocno w to, tylko chcę Wam powiedzieć właśnie jak oceniane są biegi, jakby od czego zależy jakby ranking i dlaczego na zawodach ja jestem powiedzmy na tym miejscu, a nie na tym, mimo że mam, nie wiem, lepszy czas niż inne psy. Tak więc w czasie jakby ustalania rankingu są najpierw brane punkty karne, które się dostaje między innymi za odmowę, czyli jeśli pies powiedzmy nie skoczy danej przeszkody, na przykład, nie wiem, zatrzyma się przed nią, bądź ominie ją, przekroczy jej linię, wtedy jest 5 punktów karnych. 5 punktów karnych również można dostać za zrzutkę oraz niedotknięcie właśnie strefy kontaktu. Natomiast ogólnie punkty karne również są przyznawane za niezmieszczenie się w regulaminowym czasie danego toru. Następnie brany pod uwagę jest czas przebiegu, czyli jeśli jakieś teamy będą miały po tyle samo punktów karnych, bądź nie będą ich miały, czyli będą miały czysty przebieg, jest brany właśnie czas przebiegu, więc wygrywa osoba, która będzie miała jak najmniej punktów karnych, a potem jak najlepszy czas, tak więc może mieć naprawdę super czas i tak jak my miałyśmy ostatnio przewagę chyba 3-sekundową, jakby to jest naprawdę wiele, bo drugi team miał o 1/5 naszego przebiegu, jakoś mniej więcej 1/5 naszego przebiegu dłuższy, większy czas, to i tak byłyśmy na trzecim miejscu, ponieważ miałyśmy 5 i 10 punktów karnych, tak więc jakiś dramat, ale no niestety takie są zasady. Okej, wróciłam do Was po krótkiej przerwie i teraz ostatnia jakby rzecz z tej technicznej strony, to znaczy tego pierwszego po prostu fragmentu rozdziału tego filmu, czyli mamy tutaj dyskwalifikację. Kiedy i jak, bo właściwie to nie jest takie oczywiste, choć fakt, dyskwalifikację można dostać za niewłaściwe traktowanie psa, nieodpowiednie zwracanie się do sędziego i takie oczywiste rzeczy. Natomiast również można go jakby dyskwalifikację dostać za 3 odmowy lub na przykład nieprawidłową kolejność pokonywania przeszkód, ale tutaj również tyczy się to pokonania przeszkody od niewłaściwej strony lub przeskoczenia pokonania przeszkody dwukrotnie, tak więc nie tylko jeśli, nie wiem, dziewiątą przeszkodą jest hopka, a pies ominie tą hopkę i na przykład zrobi następnie zamiast niej tunel, ale również jeśli hopkę pokona od złej strony, bądź na przykład skoczy ją i powróci do was na przykład, czy po prostu pokona ją 2 razy, tak więc tutaj jeśli chodzi o tą część O opowiadaniu o agility to będzie na tyle, natomiast teraz przechodzimy do części, gdzie również będę opowiadała o agility, natomiast co u nas jest w tym agility, co u nas słychać i generalnie na jakim poziomie jesteśmy. Tak jak już wcześniej wspominałam, albo i nie, no ale po prostu teraz powiem. I biegamy sobie obecnie zeróweczki, jesteśmy właśnie na poziomie 0. Candy, jeśli chodzi o kategorię, no to jest eleczką. Dążymy do openów i drążymy sobie te właśnie przeszkody strefowe oraz slalom. No nie idzie nam jakoś super, w sensie głównie jeśli chodzi o slalom, ale wiadomo, zależy od psa, niektóre łapią to w kilka sesji, a niektóre, tak jak Candy, wbiegają w slalom. Już zdarzyło się Candy połamać slalom i generalnie to jest jakiś trochę dramat, bo czasem ma dobry dzień i zrobi praktycznie całkowicie zamknięty slalom, a następnego dnia wbiegnie w tyczunie, połamie je, będzie jak oszalała, pikała w tą i z powrotem i ona zapomni, co znaczy słowo slalom i na zasadzie jakby rozumiecie. Na razie to jest taka walka z wiatrakami, to znaczy jeden krok do przodu, dwa w tył, dwa do przodu, 8 w tył, więc rozumiecie. Natomiast odbiegając już od tematu tego, co nam nie wychodzi, całkiem dobrze nam wychodzą torki, całkiem spoko nam się biega generalnie sekwencje, bez tych bardzo okrutnych przeszkód, właśnie jak na przykład kładka czy slalom. No i właśnie sekwencje nam idą całkiem zacnie, nawet biegamy trochę openowych sekwencji, trochę cięższych sekwencji, tylko właśnie bez tych przeszkód strefowych i slalomu. I ciekawe, kiedy uda nam się w końcu to wszystko skleić w całość i pobiegamy te openy, ale na wakacje bardzo bym chciała, żeby się udało po prostu już zamknąć ten slalom i te strefowe, chociaż strefowe może być ze strefowymi problem, ale slalom przysięgam sobie, że zamknę w te wakacje, choćby nie wiem co. Natomiast tutaj jeszcze jedna taka smutna rzecz, jakby w momencie, kiedy ja to nagrywam, jest obecnie, żeby nie skłamać, 19 kwietnia i prawdopodobnie do czerwca gdzieś mamy odwołane treningi, tak więc generalnie no niestety, niestety, ale po prostu no, z przyczyn niezależnych od nas, więc trenujemy sobie trochę na własną rękę na razie, trochę coś tam kombinujemy, głównie z tymi strefowymi właśnie przeszkodami, bo mamy dosyć mało tych przeszkód, żeby biegać jakieś sekwencje, natomiast po prostu no, staramy się coś tam ćwiczyć bardziej tak technicznie, czy na przykład właśnie różne komendy kierunkowe na hopkę, czyli są na przykład auty, ciasne zakręty na hopce. Po prostu sobie również pracujemy nad skakaniem, ponieważ nie wiem, czy oglądaliście vlogi właśnie z zawodów, ale ja tam mówiłam, że no niestety strasznie Dużo zrzutek, zwłaszcza że wcześniej tych zrzutek nie było aż tyle, więc po prostu sobie ćwiczymy, by tych zrzutek było jak najmniej właśnie na następnych zawodach na przykład. Tak więc wydaje mi się, że to tyle. Mam nadzieję, że standardowo filmik Wam się podobał, że miło Wam się go po prostu oglądało. Tak więc do zobaczenia już wkrótce, ponieważ właśnie w następnym tygodniu również pojawi się filmik. Pa! Praktycznie całej kładce palisadzie czy huśtawce. Natomiast drugi O, ale mi coś strzelił.